Anna Wojtysiak, witam Państwa. Dziś w studiu telewizji Orion pani Elżbieta Markowska, prezes Stowarzyszenia Częstochowskie Amazonki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani prezes, zbliża się 13. już pielgrzymka Amazonek na Jasną Górę. Taka, można powiedzieć, data troszeczkę pechowa, ale chyba pechowa ta pielgrzymka nie będzie, bo zawsze ta pielgrzymka przynosi bardzo duże efekty i dużo Amazonek w niej uczestniczy.
Tak, tym bardziej, że teraz w tym roku będzie to taka pielgrzymka międzynarodowa. Uczestniczyć będą czynnie również w modlitwach wiernych koleżanki ze Słowacji, z miasta Żylina, z Republiki Czeskiej, z Liberca.
Do tej pory tak nie było, do tej pory tylko Polki uczestniczyły.
Nie, Polki, tak. Z tym bardziej dlaczego? Dlatego, że współpracujemy, stowarzyszenia zaczęły współpracować z innymi państwami. U nich tak nie jest rozwinięta działalność Amazonek jak u nas. One się od nas uczą i dopiero właściwie się organizują. I wszystkie takie doświadczenia od nas przenoszą do swoich państw. I one po prostu bardzo prosiły nas, że chciałyby również uczestniczyć w tym wielkim święcie. Słowacja może nie ma takiej jasnej góry, jak my mamy, prawda? Niemcy tak samo, Czesi. I to są takie organizacje po prostu współpracujące z naszymi stowarzyszeniami, które chcą również w tym święcie uczestniczyć. Dla nich to jest bardzo ważne. Oni...
To jest taka pielgrzymka, która gromadzi również wszystkie Polki i to jest jedyna taka pielgrzymka w Polsce.
Jedyna pielgrzymka. To jest w ogóle jedyne miejsce właściwie w Polsce, gdzie tak ogromna liczba kobiet, które są doświadczone chorobą nowotworową piersi, mają możliwość spotkania się. Ten dzień, to jest pierwsza sobota października, jest najważniejszym dniem w życiu wszystkich kobiet, które zostały dotknięte chorobą nowotworową. Musimy zapamiętać, że tutaj przyjeżdżają całe rodziny, przyjeżdżają przyjaciele Amazonek, przyjeżdżają wszyscy, którym jest ten los amazoński bliski. Więc to jest naprawdę wielkie święto nie tylko tych, które zostały dotknięte tą chorobą, ale wszystkich naszych przyjaciół.
To może powiedzmy, jak to się wszystko zaczęło, kto był inicjatorem tej pielgrzymki, no bo 13 lat już Panie pielgrzymujecie.
Tak, w tym roku mamy 14-lecie ruchu częstochowskich Amazonek. Jak powstałyśmy, Ania, nasza pierwsza prezes naszego stowarzyszenia, Ania Stefańczyk, podjęła taką inicjatywę wspólnie z koleżankami, które założyły ruch w Częstochowie, żeby zorganizować pielgrzymkę ogólnopolską na Jasną Górę. Pierwsza była to takie małymi kroczkami, bo nie wiedziałyśmy, jak właściwie zacząć, od czego zacząć.
Taką ogromną pomoc dla Ani Stefańczyk w załatwieniu całej tej sprawy pomogła siostra Urszulanka, siostra Danuta Lipińska, z którą również w tej chwili współpracujemy i której serdecznie dziękujemy. Nie ma jej już z nami w Częstochowie, jest w Zielonej Górze, ale jest z nami z duchem i zawsze nas bardzo wspiera. Także ta pierwsza pielgrzymka była wielkim wydarzeniem i co roku od tamtej chwili, każdą pierwszą sobotę października spotykamy się tutaj na Jasnej Górze.
To powiedzmy, jak w tym roku będzie ta pielgrzymka wyglądać, co Panie zaplanowałyście, oprócz oczywiście tego, że będą Wam towarzyszyć koleżanki z zagranicy.
Przede wszystkim dzień wcześniej spotykamy się w Częstochowie, bo kluby przyjeżdżają na taką pielgrzymkę dwudniową, trzydniową, ale żeby zapewnić im jakiś taki czas może bardziej rozrywkowy, może nie tylko, żeby duchowo się spotykały, modliły się na Jasnej Górze, ale również coś na wesoło. Więc organizujemy koncert przedpielgrzymkowy. W tym roku odbędzie się w Młodzieżowym Domu Kultury i na który zapraszamy naszych przyjaciół, darczyńców. Po prostu chcemy wszystkim podziękować. I tu przyjeżdżają koleżanki, te, które są zaproszone, które mogą przyjechać, czyli koleżanki z Polski, koleżanki ze Słowacji będą z nami w tym dniu, z Niemiec i również z Czeskiej Republiki, <clears throat> z Republiki Czeskiej, z Zitkau. Także tak.
Czyli to jest ten koncert w MDK-u, a następnego dnia co się będzie działo?
O godzinie 11 rozpocznie się na szczycie uroczysta msza święta, którą będzie głównym takim koncelebrantem arcybiskup ksiądz Stanisław Nowak. Więc w ogóle ta pielgrzymka w tym roku jest pod hasłem, motto tej pielgrzymki, nadzieja zawieść nie może. Jest to piękne takie przesłanie, bo musimy pamiętać, że nadzieja nam daje wytrwałość, daje nam dużo wiary, więc ta nadzieja zawieść nie może. Więc w takim duchu po prostu będzie cała msza prowadzona, koncelebrowana.
A pamięta Pani może takie słowa z tych kilku lat pielgrzymek, które jakoś szczególnie utkwiły Pani w pamięci? Jakieś takie słowa, które, nie wiem, dawały właśnie taką nadzieję?
W jedności, miłości nasza siła było motto takiej pielgrzymki, więc to też nam udowadniało, że jesteśmy zjednoczone w tej miłości i rośniemy w siłę, abyśmy miały życie i miały je w dostatku. Więc to też są takie piękne przesłania, które ciągle nam towarzyszą. Pierwsza pielgrzymka była Pielgrzymką, która była przesłaniem słów Jana Pawła II.
Czyli też szczególna.
Też szczególna, więc naprawdę każda ta pielgrzymka jest wyjątkowa, inna, więc tutaj właściwie przychodzimy modlić się i dziękować Bogu za to, że jesteśmy, że żyjemy, że zostało nam dane życie. Nie ma wśród nas już tych, które...
No właśnie, ta pielgrzymka to jest zawsze taki moment refleksji nad tym, co już było, co już minęło, a przede wszystkim też moment refleksji nad tymi osobami, które odeszły, których już nie ma w waszych szeregach.
Właśnie nie ma wśród nas Ani Stefańczyk, która była inicjatorką.
Między innymi oczywiście, bo tych osób bardzo dużo odeszło w ciągu tych ostatnich lat.
Między innymi bardzo odeszła również druga prezes, Janina Zenona Stryczak, wiceprezes Ela Kotas. W tym roku odeszła od nas Ada Midor, to były założycielki naszego ruchu Amazonek. Henia Dub, to są osoby, które bardzo utkwiły nam w naszych pamięciach, w naszych sercach. To są koleżanki, dzięki którym właściwie jesteśmy, dzięki którym to stowarzyszenie istnieje i prowadzimy tą działalność i kontynuujemy to, co one zaczęły. 2 lata temu w ogóle powstała taka inicjatywa, rodzina Ani Stefańczyk przekazała nam łuk, którym Ania została odznaczona. To jest odznaczenie, odznaczane jesteśmy przez Konwent Seniorów, to jest najwyższe odznaczenie przyznawane przez Federację Amazonek za działalność w organizacji. Ania ją otrzymała jako prezes naszego stowarzyszenia za to, że organizowała te pielgrzymki, ale przede wszystkim za to, że dzięki jej staraniom kobiety mogą mieć lepsze protezy. My musimy pamiętać, że my walczymy nie tylko o to, żeby przetrwać i żyć, o rehabilitację, ale również, żeby zapewnić nam dobre
Funkcjonowanie też.
funkcjonowanie. Więc te protezy, którym dzięki właściwie zaangażowaniu Ani Stefańczyk kobiety w tej chwili mogą, tak jak wszystkie kobiety na świecie, mogą wreszcie normalnie funkcjonować.
Ale jest za co dziękować w tym roku na tej pielgrzymce?
Jest co roku dziękować. Będziemy co roku dziękować, dlatego że my żyjemy i dziękujemy za to, że przeżyłyśmy, że zostało nam dane następne, właściwie my się cieszymy z każdego dnia. My tu przychodzimy i dziękujemy najjaśniejszej panience naszej mateczce za każdy dzień, za to, że jesteśmy z rodziną, że żyjemy, że możemy funkcjonować. I za to po prostu dziękujemy.
A to był trudny rok dla stowarzyszenia, dla Amazonek?
Tak, znowu odeszły koleżanki z naszego grona, więc to są takie smutne chwile. Borykamy się z trudnościami, bo trzeba pamiętać, że nie ma tych funduszy, że jest coraz ich mniej, żeby przetrwać. Nie ma na wszystko dotacji, a żeby funkcjonować, to musimy funkcjonować, żeby po prostu pomagać innym. To chodzi o to, żebyśmy się rehabilitowały, żeby były spotkania z psychologiem.
No właśnie, ale mimo tych niewystarczających funduszy jednak Panie jakoś funkcjonujecie. No jest stowarzyszenie, jest ten lokal na Wolności i tam również odbywają się takie spotkania, prawda, z psychologami, z lekarzami, którzy wspierają Amazonki.
Tak, napisałyśmy między innymi projekt o Dni Otwartych Amazonek, dzięki któremu mamy fundusze, mamy pieniążki na spotkania z lekarzami, na wykłady. I tutaj właściwie to nie tylko są te spotkania dla nas, bo to są spotkania typowo kierowane do mieszkańców Częstochowy, okolic, do powiatu.
Czyli dla takich osób, które jeszcze nie są w stowarzyszeniu i na przykład nie wiedzą, jak to stowarzyszenie działa. To jest taka pomoc, można powiedzieć, doraźna.
Tak. Przede wszystkim te spotkania się cieszą bardzo dużym zainteresowaniem. Co miesiąc spotykamy się z innym lekarzem. Są to lekarze różnych specjalności, różnych dziedzin. Więc był ginekolog, chirurg, był rehabilitant, lekarz od naczyń, naczyniowiec, więc mamy jeszcze przed sobą onkologa, był radioterapeuta, onkolog. Mamy również spotkanie, będziemy miały z panią onkolog, która właściwie zajmuje się opieką paliatywną, więc warto, żeby właściwie mieszkańcy Częstochowy i właściwie społeczeństwo dowiedziało się, na czym polega opieka paliatywna, żeby się nie bało, bo wszyscy się panicznie boimy, jak usłyszymy hospicjum czy opieka paliatywna. A to jest wszystko, żebyśmy godnie po prostu chorowali, żebyśmy godnie odchodzili, no i mieli, żebyśmy nie cierpieli, bo to jest bardzo ważne. Więc będzie spotkanie z psychologiem, z psychiatrą, więc to są jeszcze rzeczy z neurologiem, które są jeszcze przed nami, bo nasze spotkania z okazji tych dni otwartych u Amazonek będą trwały do końca listopada, na które również serdecznie zapraszamy. Zawsze ta wiadomość jest na naszej stronie internetowej, są ogłoszenia w prasie i również dzięki Państwu. Państwo również informują naszych telewidzów, prawda, o tym, że takie spotkanie u nas się odbywa.
No ale oczywiście na początku jeszcze pielgrzymka Amazonek w pierwszy weekend października. I oczywiście serdecznie zachęcamy do udziału wszystkie panie.
W ogóle serdecznie zapraszam wszystkich. Jednocześnie chciałam poinformować, że tegoroczna pielgrzymka będzie transmitowana przez Radio Jasna Góra. Mieszkańcy tutaj okolic to będą mieli dostęp, ale dla wszystkich, którzy będzie to telewizja internetowa, przez internet będzie można, prawda, słuchać audycji oraz całej mszy świętej oraz Na cyfrze plus. Są to takie duże, myślę, udogodnienie i te, które osoby nie mogą przyjść, bo wśród nas naprawdę jest wiele chorych, które nie będą mogły uczestniczyć razem z nami w tym wielkim święcie, w tym wielkim wydarzeniu, więc będziemy się wszyscy wspólnie modlić na Jasnej Górze za ich uzdrowienie, za ich zdrowie i za to, żeby było nam lepiej.
Ja dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem była pani Elżbieta Markowska, prezes Stowarzyszenia Częstochowskie Amazonki.